Niektórzy ich wręcz nienawidzą, uważając za tani komercyjny chwyt, a niektórzy wręcz odwrotnie, twierdząc, że taki zabieg dodaje serialowi smaku. Witam Was w nowym zestawieniu do obejrzenia, w którym przedstawimy Wam pięć najlepszych serialowych cliffhangerów. My osobiście nie przepadamy za nimi w filmach, natomiast bardzo szanujemy, kiedy dobrze wymyślone znajdą się w serialu. Oczywiście z wyjątkiem tanich chwytów, chociaż i taki zajmie miejsce w naszym rankingu. Z definicji cliffhanger to zabieg mający na celu wzbudzić ciekawość widza, aby ten obejrzał ciąg dalszy przygód. Termin pochodzi od powieści w odcinkach, w której bohater zawisł na klifie i żeby przekonać się, czy spadnie, trzeba było kupić kolejny numer gazety. Miejsce piąte. The Walking Dead. Jak obiecałem wcześniej, tani cliffhanger znajdzie się w tym zestawieniu i pochodzi on właśnie z tego serialu. Dlaczego? Ponieważ opiera się na banalnym schemacie, kto tak naprawdę zginął. A dlaczego zajmuje u nas miejsce? Ponieważ uznaliśmy, że został przedstawiony w dość ciekawy sposób. Grupa Ricka Grimesa zmaga się przez cały sezon z inną grupą, zwaną Zbawicielami. I pod koniec, kiedy scenarzyści dają nam odczuć małe zwycięstwo i odrobinę nadziei, pojawia się wyczekany przez komiksowych fanów wrogi przywódca Negan, który po swoim monologu ustawia klęczących bohaterów w okręgu i robiąc wyliczankę wybiera, który z nich za karę umrze. Na ostatnim ujęciu widz z perspektywy kamery pierwszoosobowej dostrzega, jak Negan wybiera nieszczęśliwca i zamachując się swoim kijem baseballowym z zakręconym wokół niego drutem kolczastym, powala go na ziemię. Ekran się wyciemnia i jedyne co słychać to kolejne zamachnięcia, a my zastanawiamy się, na kogo trafiło. Na początku kolejnego sezonu okazuje się, że zabija również drugą osobę. Wow! W każdym razie interpretacja aktorska Jeffrey Dean Morgana i towarzysząca tej całej przesadnie brutalnej scenie muzyka zagwarantowały u nas na jakiś czas zaciekawienie, a potem sporą traumę. Miejsce czwarte. Breaking Bad. Coś, na co niektórzy czekali cały serial, czyli kiedy Hank dowie się, kim jest będący zawsze o krok przed nim Heisenberg. W połowie sezonu nadchodzi czas, kiedy Walterowi zaczyna się układać, chociaż my, widząc zapowiedzi przyszłości, wiedzieliśmy, że spokojne, rodzinne życie głównego bohatera nie jest możliwe. Nie spodziewaliśmy się jednak, że jego świat zacznie się walić od momentu, kiedy jego szwagier zdecydował się na dłuższe posiedzenie w toalecie. Hank szuka czegoś do zajęcia i znajduje książkę, którą Gale podarował Walterowi, Źdźbła trawy Walta Whitmana. Przeglądając ją, natyka się na dedykację dla mojego drugiego ulubionego W W, czyli Waltera White'a. Hank doznaje bolesnego olśnienia i finalnie odkrywa tożsamość swojego nemezis.
Walter White.
You got me.
Współczujemy tym, którzy oglądali cały serial na bieżąco i musieli czekać prawie rok na następny odcinek. Miejsce trzecie. Peaky Blinders. Przepraszam.
Peaky fucking Blinders.
Podczas oglądania ostatniego odcinka trzeciego sezonu, jego finał zostawił nas z pytaniem, o co chodzi. Akcja zaczyna się od dość łatwego do przewidzenia porwania syna Tomiego, który jest załamany oraz powoli traci kontrolę i panowanie nad sobą. Problemy dotykające gang nie dotyczą już tylko Birmingham. Wraz z szybkim rozwojem i ekspansją dochodzą nowe kłopoty z zewnątrz i nowi wrogowie. Emocjonalny odcinek, w którym oglądamy rabunek klejnotów, wysadzenie pociągu i śmierć antagonisty z rąk Michaela, kończy się spotkaniem rodziny, na którym Tommy oznajmia wszystkim, że za chwilę zostaną aresztowani i że dogadał się z ludźmi, którzy są nawet potężniejsi od ich wrogów. My natomiast zastanawiamy się dlaczego i czy to tak naprawdę plan Tomiego, czy może jego bezradność. Miejsce drugie. Twin Peaks. Zakończenie sezonu, które zostawia nas w niepewności na dwadzieścia pięć lat. To dopiero prawdziwy cliffhanger. Dale Cooper poszukuje uprowadzonej przez Earla Annie i dzięki pomocy pani z pieńkiem dostaje się do czarnej loży, przechodząc przez czerwoną kurtynę i spotykając między innymi Laurę Palmer, która mówi nam, że spotkamy się za dwadzieścia pięć lat. Odcinek pełen jest surrealizmu, przerażających sobowtórów i przedziwnych scen w stylu Lyncha. Po dłuższej chwili szukania i błądzenia Dale znajduje Earla, który oznajmia mu, że jeśli odda mu swoją duszę, on wypuści Annie, na co nasz bohater od razu się zgadza. Potem czas się cofa i pojawia się Bob. Mówi, że Earl nie może tego żądać i za karę on weźmie jego duszę, a Dale'owi mówi, żeby odszedł. Truman znajduje nieprzytomnego Dale'a oraz zakrwawioną Annie. Na końcu odcinka dzieje się to, czego najbardziej się obawiamy. Nasz przesympatyczny agent specjalny, z którym chętnie byśmy poszli na kawę, nie wydostał się z czarnej loży. Wydostał się jego zły sobowtór, który rozbijając głową lustro maniakalnie się śmieje.
How's Annie? How's Annie? How's Annie?
Prawdziwa senna abstrakcja. Miejsce pierwsze. Zagubieni. Pierwszy raz serial ten oglądaliśmy dawno temu, kiedy niespecjalnie mieliśmy styczność z innymi podobnymi produkcjami. Cliffhangery w nim zawarte, których było naprawdę dużo, powodowały, że czekaliśmy na następny odcinek z zapartym tchem
Guys, Where are we?
Ale jeden utkwił nam szczególnie w pamięci. Pochodzi z dziewiętnastego odcinka pierwszego sezonu o tytule Deus Ex Machina. I w większości za pomocą wydarzeń z przeszłości opowiada smutną historię Johna Locke'a. Spotyka on kobietę, która twierdzi, że jest jego matką, a gdy John pyta ją o ojca, oznajmia mu, że go nie ma. Nieugięty bohater wynajmuje prywatnego detektywa, aby odnaleźć ojca i osiąga swój cel. Po jakimś czasie udaje mu się zbudować z nim silną relację, lecz pewnego dnia odkrywa, że jego tata ma chore nerki i postanawia zaoferować mu swoją. Po operacji okazuje się, że ojciec go zostawił i zdradził, a cały plan uknął. Locke po wyjściu ze szpitala jedzie do jego domu, ale ten go nie wpuszcza. John, klęcząc nad bunkrem, uważa, że rozbitkowie znaleźli go nie bez powodu i że to jego przeznaczenie. Rozpaczliwie wali rękoma w jego włas, mówiąc, że zrobił wszystko, o co go wyspa prosiła. I nagle w środku zapala się światło. A wy jakie macie zdanie na temat cliffhangerów? Lubicie? A może wręcz nienawidzicie? Napiszcie w komentarzu i dajcie suba oraz łapkę w górę. Ja się z wami żegnam i zapraszam na następny odcinek za tydzień. Do obejrzenia!